Widzimy, że jedna z najpopularniejszych stref aktywności gospodarczej w Małopolsce, w Niepołomicach, potrzebowała tego typu inwestycji. Kluczowe jest to, aby przedsiębiorcy mieli dobre warunki pracy, ale również bardzo dobrą komunikację i transport do swoich miejsc pracy. To również odciążenie centrów miast. I takim przykładem są Niepołomice, że cięż samochodów będzie przemieszczać się poprzez obwodnicę Niepołomic i Podłęża, ale przede wszystkim przez tego typu inwestycje poprawiamy bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo tych chronionych oraz niechronionych uczestników ruchu drogowego.
Oddajemy do użytkowania kolejny odcinek obwodnicy Niepołomic, ale odcinek bardzo istotny, ponieważ łączy strefę ekonomiczną niepołomicką, jedną z największych stref w Małopolsce, z drogą międzynarodową, więc już samo to świadczy, jak cenna jest ta inwestycja.
Ta inwestycja była niezwykle potrzebna dla Niepołomic, dla mieszkańców Niepołomic, dla Niepołomickiej Strefy Inwestycyjnej, dla blisko 80 dużych zakładów produkcyjnych, które tutaj w strefie mają swoje siedziby i była ważna dla całego regionu małopolskiego, który bardzo prężnie rozwija się w zakresie gospodarczym.